Ło, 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 za, łoza, siema, tutaj ulepszony glitch, co ostatnio nagrywałem, solo kopiowanie, o wiele lepszy sposób dla tych, których się nawet nie udawało, to teraz na pewno się uda. Zapełnijcie garaż, salon gier, żeby był pełny. Tutaj stawiamy tak jak ostatnio MCO, żeby te dwa niebieskie kółka były koło siebie. W naszym MCO znajduje się właśnie pojazd, który będziemy kopiować. Najlepiej to kopiować EC. Możesz inne pojazdy kopiować, ale skopiuj je tylko raz i sprzedaj oryginał i potem już nie kopiuj tego pojazdu. Więc tylko EC i w sumie, sorry, pojazdy z ulicy i ten Retro Elegy taki najlepiej się ten kopiuje, najlepiej się na nim zarabia. Wystawiam ten pojazd i po prostu zmieniam parę razy strój, bo mówiliście, że pojazd wam znika. No to zapiszcie grę. Wjeżdżamy w te kółka, czekamy, czekamy, samo zniknie ten komunikat, samo zniknie. Wysiadamy z pojazdu, wychodzimy z MCO, po prostu kradniemy taki tańszy pojazd z ulicy, nie? Początek, wszystko tak samo jak ostatnio. Zaraz będzie zajebisty krok, co na pewno się tym pocieszycie. Dajemy na sterowanie z trzeciej osoby na standardowy FPS, że teraz jak wciśniemy lewy gałek i trzymamy go wciśnięty, to będziemy biegać. Wchodzimy przodem czy tyłem, obojętnie. W tym glitchu to możesz tą stroną i tamtą stroną wchodzić do salonu gier. Musisz mieć parę groszy oczywiście w kieszeni, żeby odpalić ten jukebox. Ej, nie mogę wejść w ten jukebox, może nie miałeś kasy w kieszeni, nie? No to tam parę dolarów musisz mieć, bo taką piosenkę, co chcesz sobie zamówić, czy jakiś tam styl muzyki, kosztuje $1. Wchodzimy w tą szafę, sprawdzamy, jest włączona. U mnie gra klasyczny rock, widzicie? Tutaj się wybiera, $1 to kosztuje, gra klasyczny rock. Dobra, spoko, wychodzi, cofamy. Wstecz, cofamy. Teraz staniemy tak, żeby mieli opcję ten strzałkę w prawo. Idziemy na akcję. Rozegra akcję stworzoną przez Rockstar. Misja tytaniczna robota. I teraz mamy ten komunikat. Teraz spamujemy cały czas strzałkę w prawo. Cały czas potwierdzamy komunikat, spamujemy cały czas w prawo, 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 prawo. Dopóki ja powiem, że skończymy spamować, więc jeszcze spamujemy, spamujemy, spamujemy cały czas prawo, w prawo, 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 prawo. Dajemy wstecz, ale dalej spamujemy w prawo. Wstecz, potwierdzamy komunikat, dalej spamujemy w prawo, w prawo, w prawo, w prawo i cyk, skończymy. Zobaczcie, mamy zbugowaną Właśnie ten menu tam po lewej na górze i o to właśnie chodzi. Tutaj szafę, strzałkę w prawo możemy po prostu sobie wcisnąć, tylko nie potwierdzajcie A czy X-em tam cokolwiek. Strzałki możecie spoko używać. Nawet save sobie możesz opróżnić, jak tam jest full. Więc lewym gałkiem w przód i wciskamy go i wtedy biegniemy. Pojazdy do stracenia. Elegy czy ten, co ja tutaj mam, nie wiem, jakoś Rebel się nazywa, Rebel. Wsiadamy po prostu do pojazdu, na spokojnie, bez stresu. Wybieramy jakiś styl piosenki inny. Słuchaj, tam widzimy hip-hop, czy dance, czy EDM. Po prostu wybierz coś, jakiś inny styl piosenki, czy styl muzyki, nie? Słuchaj dance. Dobra, czy popu. Potwierdzam, raz na XA. Postać wyleciała. Mamy taki wybór. Zatwierdź wybór. Ten wybór dajemy na nie. I potwierdzamy ten wybór na nie. Cyk. Opcja ta się tam wszystko włączyła. Idziemy na wyłącz. Potwierdzamy raz na wyłącz i będziemy mieli komunikat. Taki, zatwierdź wybór. Ten potwierdzamy na tak. Jak potwierdzimy go, to od razu trzymamy gaz. Cały czas trzymamy gaz, więc raz na przykład A czy X, A, X i od razu potem gaz. I trzymamy gaz, trzymamy, trzymamy, trzymamy gaz. Widzicie, postać stała koło pojazdu. Trzymamy jeszcze gaz, aż nas respi na zewnątrz. Pyk. I jesteśmy bez pojazdu. Mój swój pojazd jeszcze stoi. Nie wiem, tam mówiliście, że wam znika ten pojazd. Bardzo dziwna sprawa. Wezwij mobilkę. Najlepszy salon gier do tego kopiowania to jest tutaj przy Eclipse Tower, co ja mówię, bo próbowałem tam w tych innych i tam te kółka się nie pokazują, nie wiem. Jak kopiujecie, no to po prostu skupcie ten i tam się ta kasa zwróci i tam się pozamienia, nie? Bo tutaj oczywiście też ta mobilka się respi bardzo blisko. Strzałkę w prawo i tutaj parę razy musimy ten komunikat potwierdzić, bo on tam pstryka tak pstryk. 3, 4, 5 razy, nie wiem. Po prostu potwierdź parę razy i wjeżdżasz do mobilki. Wychodzimy z buta i znowu stawiamy, bo oczywiście nową kopię chcemy robić. Stawiamy mobilkę znowu tam na te same miejsce, żeby te kółka razem były zmieszane. Możecie spróbować, jak w Paleto Bay coś macie tam jakiś ten. Spróbujcie w jakimś innym garażu te dwa kółka, po prostu normalny garaż, te dwa kółka tak zmieszać i spróbuj to tam zrobić. Wejdź do salonu gier, zrób glitch, wyjedź tym Elegy, czy tam z glitchu Elegy i może zadziała z tym jakimś innym normalnym garażem, nie? Bo tutaj chodzi tylko o to, żeby tutaj to zglitchować na zewnątrz, nie?
Sprowadź pojazd osobisty. To jest ten pojazd z mobilki będzie. Ja się upewnię, czy mam na pewno jeszcze full. Chyba tak. Jest full. Jest. Full jest, dobra. Wszystko gra. Tam była kopia, widzieliście. Sorry, oryginał tam był. Tutaj kopia jest teraz. Tutaj stoi na ulicy. Bierzemy pojazd z ulicy, nie za drogi, aby mógł wjechać do mobilki. Po prostu jedziemy przodem czy tyłem tam. Wjeżdżamy w te kółka. Komunikat się pokazuje. Komunikat sam zniknie. My się zrespimy w MCO. Wychodzimy z MCO. Więc nie wyjeżdżaj tym pojazdem, bo to się nie zadziała. Nie wyjeżdżaj nim nigdy. Wyjdź z buta. Wchodzimy do salon gier. Więc naprawdę polecam ten salon gier. Więc jak zamienisz salon gier, to najdroższy czy najtańszy, to jak najdroższy, to on ci dopłaci troszkę. Jak najtańszy kupisz, tańszy co masz, to on zwróci ci trochę kasy, nie? Że nie jest to, że od nowa kupujesz to za 3 czy 4 milionów tam. Dobra, teraz jest wyłączony, bo przed chwilą oczywiście w tym glitchu wyłączaliśmy go, jak siedzieliśmy w pojeździe do stracenia, więc wchodzimy w niego i włączamy jakiś styl piosenek, czy styl muzyki. Wszystko włączone, wszystko gra, start online, akcja, rozegra akcja stworzona przez Rockstar, misja, tytaniczna robota. Spamuję teraz strzałką cały czas i potwierdzam komunikat. Spam, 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 w prawo, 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 spam, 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 spam. Nie musisz tak jak debil, tylko tak normalnie, nie? Spam, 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 widzicie? Spam, spam. Mogę wejść, od razu daję wstecz i potwierdzam komunikat. Jak się w ogóle pojawi. Tak szybko potwierdziłem, że się nie pokazał. I jesteśmy znowu, wyszliśmy z jukeboxy. Menu po lewej na górze zgliczowane. Lecimy do pojazdu do stracenia. Tu jest, widzicie, oryginał ten zwrócił. Wsiadamy do pojazdu. Wybieramy inny wybór, gatunek muzyki, styl muzyki, hip-hop. Potwierdzamy, potem drugi dajemy na nie, wyłączamy i dajemy na tak i od razu jak potwierdzimy tak, to dajemy gaz. I trzymamy gaz, gaz, gaz.
Mówię, bardzo łatwo. Tu nie musisz mieć momentu, że szybko coś musisz zrobić. Jedyne, co to może być to szybkie, to jest ten ostatni, co podjeżdżasz na tak, że chcesz wyłączyć ten jukebox na tak, to potem od razu tylko gaz dajesz i to naprawdę nie jest trudne czy coś, to każdy w to trafi, więc... I znowu wjeżdżamy i następna kopia jest zrobiona. Więc to na tyle, trzymajcie się, na razie, yo!